Siemanku.
Czwartkowy.
Poranku.
Smutno mi, ponieważ bajka o malowniczej wyspie Ko Tao właśnie się kończy. Jest to nasze ostatnie śniadanie w tym ładnym hotelu, resorcie Pinnacle Resort. I wpłynie na Krabi, a my płyniemy na Koh Samui, bo tam jest lotnisko i polecimy dziś do Bangkoku. Trzy tygodnie na wyspie Ko Tao. Tom yum na śniadanko, plus ryż, plus jajka, plus jakieś takie słodkie rzeczy, plus woda. No i oliwa z oliwek, którą sam kupiłem i przyniosłem tu, bo tu nie było. Także dolejemy oliwy do ryżu. Wyepcymy te jajka z tych naczynek, żeby się szybciej ostudziły. Ten resort to jest taki resort do bogatych dziadków z Niemiec, tak mi się wydaje, bo na pewno należy im się duży plus za pomysł na to miejsce, aby wybudować to na takim wzgórzu z widokiem na morze. Widok tu jest naprawdę piękny. Jest to taki instagramowy resort, gdzie wychodzą piękne zdjęcia. Tu właśnie panie też chyba jakieś influencerki, bo widziałem przed chwilą, że jakaś sesja się tu wydarzała. Także no, design oraz wystrój jak najbardziej na plus. Czasami czuliśmy się tutaj jak na urbeksie, albowiem wracamy sobie pewnego wieczora właśnie po kąpieli w morzu, cali zmęczeni, przepoceni i właśnie posoleni morzem. No to co, prysznic, ale nie ma wody. Dopiero na drugi dzień mogliśmy wziąć prysznic, ale na drugi dzień znowu nie było prądu. Rano, serio, przez wiele godzin nie było prądu. No więc taki opuszczony hotel, abandoned place. Ta wyspa jest wyspą zrobioną typowo pod turystów i oni wiedzą, że tu jest euro, dolary, funty, że tu właśnie ludzie mają zarobki właśnie w tych walutach, no więc korzystają, korzystają właśnie. I wczoraj widziałem krem do opalania za siedemdziesiąt złotych, za taki mały. No ale tak to właśnie jest na tych rajskich wyspach. Tak poza tym to jest pięknie, no ale jest mi przykro, ponieważ
Oh, you're sad?
ja.
Ten resort naprawdę jest po części opuszczony. Na przykład ta część ma dziurawe okna i tam jest taki stary basen z brązową wodą, a my mieszkaliśmy tu naprzeciwko. Czekam sobie już razem ze wszystkimi moimi rzeczami na taxi serwis, który oferuje właśnie ten resort. Ja natomiast siadam na tamten motorek i jedziemy oddać motorek. A następnie ładujemy się do tej taksy i jedziemy już na, na statek. O, a to jest chyba właśnie moja taksa, także ładujemy rzeczy i jedziemy. O, hello. Okej. Teraz będzie sprawdzanko. Wczoraj mi się obalił skuter i na pewno zostanie to zauważone. Tu jest podrapane, tu jest podrapane, tu jest podrapane. No i rejestracja odpadła. On się tylko tak przewrócił śmiesznie, ten motorek się tak przewrócił wczoraj, tak. I to wszystko. Ciekawe, ile mnie to będzie kosztować. sto pięćdziesiąt złotych kosztuje mnie te wczorajsze przewrócenie skuterka. Szczerze, myślałem, że będzie gorzej. Wypożyczalnie skuterów na wyspie ko Tao są niestety owiane złą sławą, ponieważ oni tu bardzo tanio wynajmują te skuterki, ale bardzo drogo sobie liczą za każdą ryskę. W moim przypadku nie jest tak źle, no myślałem, że, że więcej będę musiał zapłacić. Tak więc dogadujemy papiery za motor, ładujemy się do taksy już, która na nas oczekuje i jedziemy.
Very, very nice.
Wszystko zgodnie z planem. Jest, będziemy nawet chwilę przed czasem w porcie oczekiwać na statek. Jaki k***a statek? Prom! Hi, hello.
Yeah, you walk to the next year.
Okej. Bilet z wyspy ko Tao na wyspę Koh Samui kosztował mnie siedemdziesiąt zeta. Rejs rozpocznie się za godzinę. Tu się trzeba najpierw odprawić. Jest kolejka oraz inni turyści, poszukiwacze przygód z poobijanymi kolanami. Tamta dziewczyna ma nieźle piszczele poharatane. O, ale tu chłodno. Jakby się do lodówki wlazło, ale to dobrze. Dopłynęliśmy do celu, do wyspy Koh Samui. Już tu byłem, zanim byłem na ko Tao. Tym razem spędzimy tu tak samo jak ostatnio, krótko. Za parę godzin jest lot właśnie z Koh Samui do Bangkoku. Jedziemy prosto na lotnisko. W temacie tego rejsu, dwugodzinnego rejsu, to szybko to przeleciało. Godzina drzemki na takim luźnym, obolałym karku. No i godzina porządków na telefonie. Także czas nie jest zmarnowany. Żaden czas nie jest zmarnowany.
Niczego nie żałuję. Ostatnie trzy tygodnie to była wspaniała przygoda, wspaniałe doświadczenie. Mam nadzieję, że jeszcze kiedyś wrócę na tą wyspę. Ta wyspa to jest takie miejsce, że wydaje mi się, że zapamiętam to do końca życia. No chyba że za kilka lat faktycznie odwiedzę te wszystkie kraje świata i wszystko mi się zleje w jedno, no to nie zapamiętam, ale zapamiętam. A teraz łapiemy ta taksę i jedziemy na lotnisko. Fura konkretna, czarna, bardzo mi się podoba taki kształt i w ogóle taki rodzaj samochodu. Chciałbym taki mieć, ale na razie to sześćdziesiąt zeta, pół godziny do przejechania, no i właśnie jedziemy. Teraz czuję się autentycznie źle. Czuję, jakbym popełniał jakiś duży błąd życiowy, oddalając się od wyspy Ko Tao. Chyba mało w życiu widziałem, skoro, skoro towarzyszy mi teraz takie uczucie, bo ta wyspa, ona to była wielka impreza. Było dużo sportowych zajawek, ale dużo imprez też. Ale i tak czuję, że powinienem tam wrócić. Ej, a gdzie jest Iwona? Iwona popłynęła na Krabi, na wspinaczkę, a ja już byłem na Krabi i chciałbym jeszcze by raz być na Krabi, ale najpierw dwa tygodnie w Bangkoku przed nami. Faktycznie dużo ostatnio narzekam, ale to wszystko dlatego, że jestem w trakcie poszukiwania szczęścia. Cały czas szukam, a jak znajdę, to już nie będę narzekał, tylko się będę cieszył. Ale na razie to narzekam, bo nie jestem do końca szczęśliwy. Próbuję odnaleźć swoje miejsce w życiu oraz drugą połówkę i jak to znajdę, to już nie będę narzekał. W moim przypadku akurat narzekanie jest potrzebne, żeby robić progres, żeby cały czas się wspinać i żeby cały czas mieć coraz lepszy widok. Jestem już coraz wyżej, mam się coraz lepiej, moje życie jest coraz lepsze, ale cały czas jestem niezadowolony i dlatego narzekam. A jakbym nie narzekał, no to jest duża szansa, żebym już osiadł na laurach i, no i się cieszył tym, co mam. A jeszcze się nie chcę cieszyć. To jeszcze nie jest czas na, na cieszenie się tym, co mam, bo jeszcze nie jestem z tego zadowolony. Także wybaczcie moje marudzenie, ale taki jestem od początku mojego vloga. Często były komentarze: Banot, ty się w ogóle nie śmiejesz. Banot, ty się w ogóle, ty, gdzie jest uśmiech? No właśnie, no ja od początku taki byłem, więc maruda vlog. Okej, jestem już na tym zabawnym lotnisku. Zabawne, bo ono jest takie małe i w ogóle jest, patrzcie, jak chata. Jak taka wiejska chata, dach, tu normalnie eko. No i ciekawe, czy tu jest jakieś takie miejsce do pracy, jakaś kawiarnia, restauracja. Najlepiej wszystko w jednym, bo trzeba właśnie coś na kompie poklikać, coś zjeść, no i tyle, no.
Waga mojego bagażu dwadzieścia pięć i pół kilo, czyli jeszcze cztery i pół kilo zapasu. Nadajemy bagaż, żeby już mieć to z głowy. Bagaż nadany. Tam nadawałem bagaż. A tu jest takie coś, co wygląda jak chill bar na wyspie ko Tao. A to jest wyspa Koh Samui i taki tu jest właśnie klimat. Przejdziemy tam dalej, aby poszukać swojego konta. No jest to wyjątkowe lotnisko na pewno. Pierwszy raz takie widzę. Nie wiem, do czego je porównać. Jak w Sopocie, tam właśnie e, niedaleko morza, jak się łazi po tych ulicach, to, no to tak wygląda. To takie bary, takie e, właśnie knajpki klimatowe. To miejsce wygląda bardziej jak jakiś rynek w mieście niż lotnisko. Są tu różne właśnie klimatowe knajpki, kawiarenki. O, widzę, że można tu zjeść. Ostatnio byłem na tym lotnisku tylko tak yy, na szybko i myślałem, że tu nie ma nic. Pamiętam takie lotnisko w Posadas w Ameryce Południowej. No to tam naprawdę nic nie było oprócz jednego sklepu z yerbą i jakiego, jakichś dwóch sklepów z pamiątkami. Dobra, skumałem już, o co tu chodzi. To jest po prostu taki otwarty pasaż. I tak jak są na lotniskach takie właśnie długie korytarze z wszystkimi sklepami yy, i z dźwiękami, które dobiegają z tych megafonów, gdzie słyszy się istotne rzeczy o nadchodzących lotach, no to to jest to samo, tylko bez dachu. I to jest taka otwarta strefa, nie? No a tu, tu jest takie miejsce i zobaczymy. Proces montażu się już rozpoczął, ale trzeba zrobić chwilę przerwy, bo jedzenie wjechało. Jest tu taki kurczak z frytkami. Nie wiedziałem, że do tego będą frytki. No i tu jest taki wrap, zawijaniec, też z kurczakiem. No i to jest właśnie takie miejsce, które może nie wygląda najbardziej porywająco, ani luksusowo, ale jest klima, jest stolik, jest prąd, jest jedzenie, jest miła obsługa. Także czego więcej potrzeba do szczęścia? No może żeby to było mniej przypalone. Ominiemy przypalenia i jest dobre. A to? Hmm? To też jest spoko. Ten zawijaniec w indyjskiej restauracji. Jemy, montujemy i idziemy na samolot. Za tym płotem jest Restrict Area. To jest miejsce, w którym jest pas startowy, z którego wystartuje nasz samolot. Widzę, że tam są fajne ławeczki, że można posiedzieć i tak blisko tego lądowania i startu być, ale można tam wejść dopiero po przekroczeniu bramek bezpieczeństwa, czego jeszcze nie zrobiłem. No i ciekawostka jest taka, że to ogrodzenie jest takie w sumie liche, taki na, na jeden parkurowy skok to jest, bez żadnych takich grubszych zabezpieczeń, jak to ma miejsce na przykład na europejskich lotniskach. Tam jest taki wysoki płot, zawsze jest jakaś siatka, żeby na sto procent żaden człowiek ani żaden przedmiot nie dostał się na tamtą stronę bez wcześniejszej kontroli bagażu. Tajowie to też nieźli Yamakashi. No może właśnie Thai Style Rope Access.
May I have your attention, please? This is the final call, final call of flight P G four five four, P G four five four bound for Don Mueang, Bangkok.
Te lotnisko jest naprawdę ładne. Wielki lampion. Wygląda jak huba na jakimś tropikalnym, wysokim drzewie na szczycie Doi Inthanon w Chiang Mai. Mój samolot odleci z tego miejsca. Ej, ale się teraz zdziwiłem. Okazało się, że tu jest taka strefa darmowej kawy i darmowych przekąsek. I dobrze, bo obok też można sobie kupić kawę i kosztuje dwanaście złotych. Ale jest właśnie taki darmowy kącik i są tu nie byle jakie rzeczy. Darmowe kanapeczki. Tu są jakieś takie z kurczakiem, tu jakieś takie różne bardziej na słodko. Green tea, cookie. Najważniejszy składnik życia, czyli woda. Sok pomarańczowy. Są nawet lodowe kawy oraz takie klasyczne z normalnego ekspresu. Spróbujemy tej lodowej kawy. Uuu, człowieku, to jest sam cukier. Wziąłem też takie normalne espresso z ekspresu, także ono jest na pewno gorzkie i w połączeniu z tym zbyt słodkim to wyglądało na jakiś stary wojskowy samolot, choćby jakiś Antonow albo coś takiego. <laughs> To jest dalej za słodkie. Ciekawe, czy ciasteczko kokosowe też będzie słodkie. Jest słodkie, ale mi to nie przeszkadza, bo smak kokosa może się kojarzyć właśnie ze słodkim, ale kawa? O, fajnie, jest prąd. Podłączymy się. Zawsze jest to samo z tymi gwiazdkami, że one są, ale coś tu tak nie do końca pasuje. Podłożymy. To jest pierwsze lotnisko w życiu, które widzę, gdzie można uchwycić rybę na tle samolotu. No jakby się postarać, to tam właśnie za tymi drzwiami się przebija pas startowy. Oczywiście, że w Tajlandii na lotnisku jest salon masażu. Najbardziej wyluzowane lotnisko, jakie widziałem. Brakuje tu tylko tych sklepów z zielonym liściem. A propos zielonych liści, to tutaj na lotnisku można posiadać, znaczy słyszałem, że ludzie to normalnie przewożą jakby takimi krajowymi lotami, że na przykład właśnie z wyspy do Bangkoku albo z Bangkoku na wyspy, tu można to posiadać, ale w niektórych miejscach nie można palić. Tak jak na lotnisku nie można palić. Żegnajcie rajskie wyspy, albo raczej hasta la vista, baby.
My już wysoko nad ziemią, linie lotnicze Bangkok Airlines. Lecimy ponownie tą linią. Godzina lotu, aby dostać się z Koh Samui do Bangkoku. Ten lot kosztuje mnie siedemset złotych razem z planowanym nadbagażem dziesięć kilogramów. Przy sobie mam około dwunastu kilogramów w tym małym plecaku, co jest tam u góry. No i pod pokładem jest jeszcze moje dwadzieścia pięć kilo. Właśnie zostało podane pożywienie. Ryba i ryż. Całkiem spoko. Tu jakieś ciasteczko z... nie wiem co to jest. Woda. To będzie pewnie pikantne, ale już się przyzwyczaiłem. Mmm, jakie to jest dobre. czterdzieści minut do przejechania, dwadzieścia dziewięć kilometrów, pięćdziesiąt złotych to kosztuje, czyli ceny wracają do normy. Tak, jesteśmy w Tajlandii i tu właśnie zawsze było nieco taniej i fajnie, żeby tak to zostało, bo na tej wyspie to było drożej niż w Polsce czasami. My już na dzielni, tu jest napisane, jaka to dzielnia. Dobre wieści! Tak sobie patrzę właśnie na szczyty wieżowców i nie wygląda to źle. Powietrze z samolotu wyglądało o wiele gorzej. Kiedy widziałem przy lądowaniu ten Bangkok z daleka, to sobie myślę, kurde, co ja sobie znowu zrobiłem? Znowu powrót do zakopconego miasta. O tej porze roku Bangkok jest delikatnie zanieczyszczony, ale jest lepiej niż było w Chiang Mai. Nie będziemy płakać, jest git. Jestem trzy minuty od chaty z buta. Postanowiłem wyskoczyć na miasto, aby coś zjeść. Ta kolacja to jest mój pierwszy posiłek w Bangkoku. Pieczona kaczka z ryżem. pięćdziesiąt złotych to kosztowało. W sumie dużo, ale ja jestem właśnie na takiej dzielnicy prestiżowej. Najwyższe wieżowce są tu w okolicy, dlatego tu jest tak drogo. Te wieżowce pięknie widać z okna mojego pokoju. Bardzo mi się podoba ten pokój. Wy dopiero jutro zobaczycie, bo ten odcinek musi się już skończyć i dobre wieści. Jutro też będzie odcinek. Ogólnie ja chciałbym bardzo zagęścić emisję i chyba zrobimy daily vloga teraz, bo czuję, że tu w Bangkoku będzie naprawdę dużo kontentu. Także kończymy ten odcinek, ładujemy kalorie, hotel, montaż i do spania. Także dziękuję za wytrwanie do końca i pozdro.